A dzisiaj krótka relacja z biało-czerwonej konferencji branży mięsnej, którą organizuje Stowarzyszenie Rzeźników i Wędliniarzy w Polsce. Zapraszam Was na film.
Paweł Radomski. Na dzisiejszą dyskusję o tym, jak promować mięso i wędlinę, ściągnęliśmy także ekspertów z Japonii, z Włoch.
Cieszę się, że zaczęliśmy od takiego pozytywnego stwierdzenia z ust pana Zygmunta Heizera, że ta żywność polska jest dobrej jakości, o czym świadczy jego, jego słowa, ale zarówno nie tylko słowa. <laughs> Szanowni Państwo, to jest bardzo pozytywny aspekt.
A tu ze mną główny prezes naszego Stowarzyszenia Rzeźników i Wędliniarzy Rzeczpos- Rzeczpospolitej Polskiej, pan Tomasz Parzybut. Bardzo miło. Też. Słuchajcie, wspaniałe wydarzenie. Tomek, możesz mi, w ogóle, mogę tak mówić?
A, oczywiście.
Słuchaj, e, powiedz mi, dlaczego warto wstąpić do was, e, do, do tego stowarzyszenia?
Bo w jedności siła. Bo skupiamy ponad sto dwadzieścia zakładów, mamy piękną historię i chcemy pomagać zakładom.
Dokładnie.
Jesteśmy po to, by pomagać zakładom, by rozwiązywać ich problemy, by również informować ich o tym, co się dzieje, bo właśnie od tego jesteśmy, żeby e, sprawdzać najnowsze nowinki, e, informować o tym, co, e, które rynki otwieramy, bo te rynki cały czas się otwierają, ale także wspierać tych najmniejszych i tych średnich, bo jeśli myślimy o najmniejszych, no to mówmy się, jest ich najwięcej, są siłą naszej branży, to są dla mnie te produkty, te y, produkty z manufaktur, to są takie perełki, to są prawdziwe rarytasy, o których my niestety konsumenci wciąż za mało wiemy i musimy je mocniej promować. I to jest takie moje credo. Mocniejsza promocja naszych doskonałych wyrobów, bo wszyscy znamy wyroby zagraniczne, a ile ilu Polaków wie o y, takich produktach jak y, krupniok wciąż, jak y, kiełbasa biała parzona.
Mnóstwo tego mamy.
Tych produktów jest naprawdę bardzo dużo, czy kiełbasa bydgoska, czy wasza świetna kiełbasa. <laughs>
Słuchajcie, to jest świetne miejsce, aby się poznawać, aby ten networking między nami był.
Tak.
Bo tak naprawdę nasza branża to nie jest jedna wielka konkurencja, tylko mamy, jesteśmy tak naprawdę jedną wielką rodziną, która uwielbia wędliny, mięso. Poznawajmy się, róbmy wspólnie biznesy, interesy i takie stowarzyszenia to jest świetne miejsce, aby się poznać. I jakby dokładnie, że idziemy dalej, pokażę wam, co tu jeszcze można zobaczyć i z kim można porozmawiać.
I integrować.
Dziękuję Tomek.
Dziękuję.
Super.
I kolejna wspaniała osoba, tym razem właściciel firmy Jelux, która jest jednym ze sponsorów tej całej konferencji. Dzień dobry.
Cześć, cześć.
Kupujemy od was jelita. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Ja również, jako firma.
Cieszę się, że cię spotkałem.
Ciebie również.
I tak chciałem delikatnie wymusić na tobie zaproszenie tu przy widzach.
Słuchajcie, zawsze drzwi są dla was otwarte.
Tak?
Przyjeżdżajcie, kiedy chcecie.
Czyli możemy pokazać naszym widzom waszą produkcję?
Jak najbardziej, oczywiście.
Super. Także mamy to na wizji. Nasz prezes tutaj firmy Jelux zaprasza nas. Więc zobaczymy wkrótce, jak produkuje się jelita naturalne wieprzowe i baranie.
Takie jak te. Tak jest. A to jest nowość.
O, proszę.
Tituba. To jest naprawdę coś niemożliwego.
No widzicie.
czterdzieści pięć metrów na dolce.
Ale to w kolejnym odcinku.
I lecimy. I lecimy z tą kiełbasą.
Idziemy na
<laughs>
konferencję prowadzi lektor pan Zygmunt Heiser.
Dzień dobry.
Dobry.
Sam ogólnie dobrze w detale.
Syn zajmuje się gastronomią i pan, widzę, też z mięsem ma coś do czynienia.
Ja jestem miłośnikiem.
Jest.
To jest najważniejsza rzecz. Ja jestem generalnie rzecz biorąc mięsożerny w przeciwieństwie do mojej żony, która jest wegetarianką, ale jakoś godzimy interesy. No.
Rozumiem. Ulubiona wędlina?
Eee, ko- kotlet, kotlet schabowy, goloneczka, Boże, ka kaszanka.
A, kaszanka. Kaszanka. Także zobaczcie, jakie mam wspaniałego prowadzącego. I za chwilę idziemy dalej.
Ale ostatnio, ostatnio odkryłem bardzo dobrą, nową wędlinę, której nie znałem, kiełbasa bydgoska. Super.
Surowa, wędzona.
E, surowa, wędzona, e, fantastyczna. E, trochę metkę przypomina, chociaż nie, nie do końca. Metka też jest surowa, ale, ale polecam bydgoską.
Idziemy dalej.
I jeszcze jedno podziękowanie w tej kategorii, czyli innowacja dla firmy Żbikowscy za produkt Rolatki Boczki.
I jeszcze jedno podziękowanie w tej kategorii, kategorii nowość dla Żbikowscy, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością za produkt La Kiełba.
Pozdrawiamy Was serdecznie i życzymy miłego weekendu.
Wszystkiego smacznego. Do zobaczenia. Cześć.
Hej!